Dziennik Jonathana Harkera. trzeciego maja, Bystrzyca, Transylwania. pierwszego maja wieczorem o ósmej trzydzieści pięć wyjechałem z Monachium. Nazajutrz wczesnym rankiem dotarłem do Wiednia. W Budapeszcie miałem być o szóstej czterdzieści sześć, ale pociąg spóźnił się godzinę. Z okien pociągu Budapeszt wygląda na piękne miasto. Wyszedłem na krótką przechadzkę w pobliżu dworca. Bałem się zapuszczać dalej, gdyż z uwagi na spóźnienie skrócono postój. Odniosłem wrażenie, że opuszczamy zachód i wkraczamy na wschód. Wspaniały most na Dunaju, wysunięty najbardziej na zachód w miejscu, gdzie rzeka majestatycznie toczy swe wody, przypominał o czasach tureckiego panowania. Wyjechaliśmy prawie punktualnie i po zmroku byliśmy już w Klausenburgu. Tu zatrzymałem się na noc w hotelu Royal. Na obiad, czy raczej kolację, był kurczak z czerwoną papryką. Wyśmienity. Wymagał jednak popicia. Kiedy poprosiłem o wodę, kelner wyjaśnił, że ostry kurczak to miejscowa potrawa narodowa, którą znajdę w wielu miejscach. Porozumiewaliśmy się po niemiecku i naprawdę ucieszyłem się, że choć trochę znam ten język, bo inaczej nie wiem, jak dałbym sobie radę. Celem mojej podróży jest wizyta u hrabiego Drakuli. Kiedy przygotowywałem się do niej, odwiedziłem British Museum, aby dowiedzieć się czegoś o Transylwanii, ale nie znalazłem na tamtejszych mapach posiadłości hrabiego. Znalazłem jedynie Bystrzycę, pobliskie miasto z pocztą, jak pisał hrabia. Najwyraźniej jest znane. Poza tym dowiedziałem się czegoś o czterech narodowościach zamieszkujących Transylwanię. Wyczytałem też, że jest to ojczyzna wszelkich przesądów. Postaram się o nie zapytać księcia. Nie spałem dobrze, choć nie mogłem narzekać na łoże. Powodem były najróżniejsze dziwaczne sny, pies wyjący całą noc pod moim oknem oraz papryka, przez którą wypiłem całą karafkę wody. Rano obudziło mnie pukanie do drzwi, więc jednak usnąłem. Po szybkim śniadaniu, tuż przed ósmą, wsiadłem do pociągu, który z godzinnym opóźnieniem wyruszył w dalszą podróż. No cóż, widocznie im dalej na wschód, tym mniej punktualne pociągi. Cały dzień powoli przemierzałem koleją w piękny kraj. Przejeżdżaliśmy przez małe miasteczka obok rozpościerających się na stokach gór zamków i wijące się rzeki i strumienie. Na każdej stacji widziałem ludzi w barwnych narodowych strojach. Najbardziej malowniczy wydawali mi się Słowacy. W swoich wysokich butach i szerokich kapeluszach wyglądali jak dzika banda zbójców. Podobno są jednak niegroźni.
Tuż po zmroku dotarłem do Bystrzycy, bardzo interesującego starego miasta. Leżące na granicy, jako że przełęcz Borgo prowadzi stąd do Bukowiny, musiało mieć bardzo burzliwą przeszłość. Widoczne były nadal wyraźne ślady zniszczeń. Nie oszczędziło go pięć wielkich pożarów i oblężenie na początku siedemnastego wieku przynoszące trzynaście tysięcy ofiar walk, głodu i zarazy. Hrabia Dracula polecił mi staroświecki hotel Złota Korona. Byłem z tego bardzo zadowolony, ponieważ pragnąłem poznać jak najwięcej z tradycji tego kraju. Wyraźnie mnie oczekiwano, kiedy bowiem zbliżyłem się do drzwi, na spotkanie wyszła starsza kobieta w tradycyjnym wiejskim stroju, w białych zapaskach i długim, farbowanym, nieco za obcisłym fartuszku. Ukłoniła się i powiedziała: Herr Anglik? Tak, odpowiedziałem. Jonathan Harker. Uśmiechnęła się i powiedziała coś do starszego mężczyzny w białej koszuli, który stanął w drzwiach. Odszedł i zaraz wrócił z zaadresowanym do mnie listem. Drogi przyjacielu, witam w Karpatach, oczekuję pana z niecierpliwością. Życzę dobrego wypoczynku. Jutro o trzeciej rano wyruszy do Bukowiny powóz, w którym jest miejsce dla pana. Na przełęczy Borgo będzie na pana oczekiwała moja kareta, która przywiezie pana do zamku. Ufam, iż pańska podróż z Londynu była szczęśliwa i że będzie pan zadowolony z pobytu w moim pięknym kraju. Pański przyjaciel Dracula. czwartego maja. Mój gospodarz też dostał list od hrabiego, w którym wyraźnie polecono mu, aby zapewnił mi jak najlepsze miejsce w powozie. Ale gdy zacząłem wypytywać o szczegóły, nie odpowiadał, udając, że nie rozumie. Wydało mi się to dziwnym, bo do tej pory rozumiał mnie doskonale. Wymamrotał, że dostał pieniądze w liście i to wszystko, co wie. Spytałem, czy zna hrabiego Drakulę i co mógłby mi powiedzieć o jego zamku. Wtedy moi gospodarze nieoczekiwanie.